Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę tekstura pack. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. A ten, kto jest nowy, niech zostawi subskrypcję i komentarz pod tym filmem. Lecimy z filmem. Juuu. Okej, to jest tekstur pack na Minecrafta 1.14. No to lecimy, proszę. Najpierw może moby. Tak jakby tekstur pack. Uwaga, lecimy. Z pierwszymi mobami. Okej. Grabieżca. O, spójrzcie. Tak wygląda grabieżca. I bardzo szybko chodzi. To jest niszczyciel. Tak wygląda. Dziwnie, prawda? Niszczyciel to jest. To osadnik zombie. Osadnik zombie, proszę, jaki piękny. G. A, proszę, to są szyby. Szyby wam pokażę w tym odcinku. I dziwny głos ma. To jest osadnik sam. Popiszę osadnik. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał w tym teksturze. Tak? No, ładnie nawet. Jak człowiek, prawda? Teraz Fex. Dziwnie tak. Zobaczcie. Dziwnie, prawda? Teraz przywoływać. No spoko. Mi się najbardziej podoba te oczy jego. Takie ładne, fajne. I to z tyłu coś. I obrońca. Wow. To jest obrońca. Jakby chcecie wiedzieć. Okej, to już wszystkie. Tak. Okej, to jest schulek. Schulek to jest taki szulek. Widzicie? O. Kałamarnica to taka. No, nawet ładna kałamarnica. Takie oczy ma szerokie, prawda? No dziwne. To jest płomyk. Jak zwykły płomyk, tylko taki polepszony. Taki, mi się wydaje, że taki powinien być płomyk w Minecraft. Zatopiony to jest. Pan ma kask, prawda? To jest zatopiony, jak chcecie widzieć, to jest zatopiony. Mi się podoba jego kask.
Łupacz. Nie wiem, co to jest łupacz, ale coś fajnego. A gast? Patrz, jaki gast. Co by go widać? Teraz kostka magmy. No ładna nawet. Taka czerwona. Taka powinna też być w Minecrafcie. Zombie Pigman. Zombie Pigman! To jest jakaś taka rybka Zemo. Nie pamiętam już, jak się nazywa z tego filmu, ale fajna. Endermita. Ta taka Endermita. Znacie ją. Niektórzy mogą nie znać. No to jest Endermita. Okej, do skrzynki idę. Tak. Okej. Panda. To jest panda. Fajna panda. No jaka słodka panda, prawda? Słodka, słodka. Zombie to tak wygląda. Szkielet to tak fajny, nawet jak robot. Żółw morski. Jaki słodziutki żółw morski. Prawda? Żółwik morski. Starszego strażnika. Tak wygląda strażnik. G. Czekajcie, może was pokażę wam to na dworze. Proszę. Starszy ten. No, jak ta ryba, taka, która tak atakuje was. O, creeper. To jest creeper. Jak krab. Prawda? Jakby coś, to tą mapkę macie w opisie. Nie mapkę, tylko tekstur pack z mapką i z takimi właśnie skórkami. Okej, lecimy. Enderman. Patrzcie. Rybka cukrowa. Rybka cukrowa to jest. No słodka. Okej. Pająk. Dziwny pająk. Naprawdę. Spójrzcie. Pajączek. Ale stój chwilę. Okej. Przechodzimy do następnego.
Czekaj, już sobie to wezmę na pokojowy. Teraz normalny. Tak jak był. Teraz lepiej wygląda. Prawda? Okej. Delfin, łosoś. Tak wygląda delfin. Okej. Rozdymka. Gdzie? O, tutaj jest rozdymka, widzicie? Łosoś. Tak jak zwykły. Mroczny szkielet. Wow. Taki sam jak zwykły szkielet, prawda? Tułacz. Tak wygląda tułacz. Tak slime. On mi się podoba, ale podobny jest do magmy, prawda? Taki slime. Pająk jaskiniowcy. Wow, fajny. Wiedźma. Wiedźma. Proszę, taka jest wiedźma. To jest wiedźma. A to jest zwykły strażnik. On jest taki sam jak tylko mały. Okej, lecimy dalej. Jeszcze wam pokażę mapkę i rzeczy niektóre. Tak wygląda dorsz, jak zwykły. Rybka tropikalna różowa, fioletowa. Koń zombie. Konik ten polny. Nie konik polny, tylko konik wodny. Proszę, to jest koń zombie. Koń zombie to jest. No fajnie, fajnie wygląda. Koń szkielet. Taki szkielet tego. Teraz oseł. Konik wodny, ale różowy. Koń. Konik. Konik wodny, okej. Lama. Wow. Nos. Ten ktoś pomyślał. Okej, królik. Taki słodziutki królik, niebieski. Okej. I ostatnie moby.
Owca. Tak wygląda owca. Czekajcie. Tak owca wygląda. To jest krowa. Widzicie, jaka krowa? Papuga. Papuga wygląda jak ptak. Nietoperz jest różowy, okej. Grzybowa krowa jest taka. No, mi się podoba najbardziej te grzyby. Takie są kolorowe. Kot to jest tutaj taki z tym czymś, co ma. Ocelot to jest taki sam, tylko ten pomarańczowy. Niedźwiedź polarny. To tak dziwnie wygląda. Mi się wydaje, że powinien być on taki jakby wodny. Przecież one jest przez wodę pochodzą. Jest o, wilk taki jak owca, tylko mały. Okej. To by było na tyle. Teraz wam pokażę mapkę i niektóre rzeczy. Najpierw sobie zresetuję to, żeby nic nie było. Ok. I pokojowy teraz. Ok. No. Teraz sobie trochę zabiję ich, żeby nie. Ok. Cześć, znowu jestem. Ja sobie zrobiłem porządek z nimi. No to lecimy z rzeczami. Okay. To jest pajęczyna. Wygląda jak bąbelek. Proszę, mogę wam udowodnić, że to koniczyna. Nie koniczyna, tylko pajęczyna. O. To jest głowa smoka. No, taki smok powinien być w Minecraft na pewno. Zombie, zwykłego człowieka głowa. Creepera i jeszcze jakiegoś tam, nie pamiętam. Skasuję sobie rzeczy.
Pochodnia czerwona, tak wygląda. No, jak lampa trochę. Dźwignia to jest normalna. Fajerwerki też normalne. Komparator. Tak wygląda komparator. To jest przekaźnik. Tak jak komparator, taki sam prawie. Obserwator wygląda tak. TNT tak. Lepki tłok tak. I krosno tak. Tak wygląda butelka zaklęta. To jest siała. Wygląda jak miecz. Kusza to jest normalna. Elitry też nienormalne, no, tylko to coś oddycha pod wodą. Statyw alchemiczny, tak wygląda. Trochę położę go. O. Piec hutniczy, tak. Piec wędziarny, tak. Tak. Szafa grająca taka. I blok dźwiękowy taki. To jest blok szmaragdu, blok diamentu, blok lazurytu, ok. Blok żelaza to tak. Blok złota to taki trochę dziwny, ok. Blok z neterowych brodawek, tak wygląda. Snop siana, tak jak prawdziwie. Tak wygląda jasno-szare barwione szkło, a tak zwykłe szkło. Proszę. Ok. Tutaj są drzwi. To jest drzwi z zwykłego drewna. To z akcjowego drewna. To jest żelazne drzwi, a to są te zwykłe. To jest jeszcze jeden rodzaj zwykłych w Minecrafcie.
I oto to jest ta mapka. Nareszcie. Doczekałem się. Pokażę wam zaraz coś. O, tutaj jest taki statek pod wodą. Taki tam aż. Tutaj są jakieś domy opuszczone. Okej. No to co jeszcze? O, tutaj jest miasto. Całe miasto. Ja bym już się powoli żegnał. Cześć, do kolejnego odcinka. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, a ten, kto jest nowy, niech zostawi subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostać powiadomienia. A całą mapkę macie w opisie. Cześć.